Cały czas to, co było wczoraj, ale od razu powiedział, że czuję dobrze, że dzisiaj będą dobre skoki.
Kogo najbardziej się obawialiście, bo z wyników, z tego co było na papierze, można było powiedzieć, że Norwegowie chyba będą najgroźniejsi. I Niemcy.
No Norwegowie się wykluczyli upadkiem, no bo to jednak upadek to jest strata ponad 20 punktów, gdyby nie ten upadek, Norwedzy byliby najbliżej. Myślę, że mimo wszystko tutaj tak dobrze prezentowali się Austriacy równo, ale nie na tyle równo, byśmy byli równiejsi w tym wypadku. Natomiast trzeba podkreślić, że dużą niespodziankę sprawili Czesi. Cały konkurs się tak ułożył, oni skakali dobrze, myśmy mieli okazję z nimi trenować tutaj, skakali dobrze, ale dzisiaj w konkursie skoczyli lepiej, jak widzieliśmy ostatnio podczas treningu.
Zapytam się o Schiena, nie wiem, czy tak się go czyta, czy nie. Ciekawy zawodnik chyba, przyglądacie mu się już?
No obserwujemy go, to jest dla nas nowy zawodnik, natomiast skacze tak nie po norwesku trochę. Taką inną technikę skakania. Myślę, że to jest zawodnik nowej generacji, która już troszeczkę inaczej podchodzi do skoku.
Coś trenera szczególnie ucieszyło dzisiaj poza zwycięstwem? Myślę o pojedynczych przypadkach zawodników.
No generalnie cały konkurs się ułożył dobrze i to cieszy. Postawa zawodników. Myślę, że na to, że ta czwórka dzisiaj zwyciężyła, to nie jest tylko praca tej czwórki, to jest praca całego sztabu i praca tych zawodników, którzy dzisiaj nie skakali, bo oni tworzą razem dobrze scalony zespół i codziennie pracują, żeby, no akurat w konkursie drużynowym mamy tak, że startuje tylko czterech, no niestety.
Budujecie taką twierdzę w Wiśle.
Każdy u siebie buduje. To nie jest tylko nasza domena, tak jak Niemcy budują u siebie w Oberstdorfie, Austriacy budują u siebie w Innsbrucku, no zawsze u siebie te konkursy mają trochę inny taki ładunek emocjonalny i trzeba powiedzieć, że jak się ma publiczność, która fajnie dopinguje, to jest jeszcze, tak jak w piłce nożnej mówi się, że to jest ten 12. zawodnik, to na skocznie to też dzisiaj w drużynie to był numer 5.
To zapytam jeszcze o jutrzejszy konkurs. Kamila, jeżeli chodzi o szansę o podium, możemy skreślić właściwie po tych kwalifikacjach, ale nasi inni zawodnicy powinni atakować, tak?
Ja generalnie w ogóle bym nie rozważał kwestii podium, nie podium. Każdy ma skakać swoje i tutaj będę niezmienny i to jest tak samo jak do dzisiejszego konkursu, tak samo muszę podejść jutrzejsze. Po prostu mają skoczyć swoje dobre skoki. Ja skoczę swoje dobre skoki, na końcu możemy popatrzeć, jakie miejsca zajęli i tak się dzieje w skokach.
Bawiliście się wczoraj, z ciekawości patrzyliście na tę grupę, bo już grupą śmierci <laughs> została nazwana grupa Kamila.
Znaczy to nie jest tyle grupa śmierci, to jest grupa ciężka, z tego względu, że my tam mamy pięciu zawodników, a sześciu awansuje i to jest dla nas ciężkie. Natomiast ja z ciekawości zerknąłem, jak to będzie wyglądać i no są grupy cięższe i grupy lżejsze. Paradoksalnie ta grupa, która wydawałoby się, że powinna być najciężejsza, to tam się może najwięcej wydarzyć. To jest grupa D, ostatnia, bo tam te różnice między zawodnikiem najlepszym w tej chwili, a najsłabszym w grupie są najmniejsze.
Ciekawa zabawa?
Jak ktoś do tego podejdzie w ten sposób, bo dla nas nie zmienia to układu, my musimy dokładnie tak samo podejść.
No tak, ale chodzi mi o to patrzenie w te cyferki i zabawę.
Jeśli ktoś się chce bawić cyferkami i bawić, to myślę, że ma Kolejne narzędzie do tego, żeby się emocjonować. Kwestia jest teraz taka na plus. Będziemy mieć jutro pierwszy raz więcej tych kwalifikacji, więcej razy na telebimie pokaże się jakaś klasyfikacja. Będzie możliwość emocjonowania się już po pierwszych 12 zawodnikach.
Łukasz, Tomek pytał o jutrzejszy konkurs, a ja spytam o pojutrzejszy. Czy będziecie na Memoriale Olimpijczyków?
Tak, będziemy startować.
Będziecie całą grupą?
Myśmy go zaplanowali, na razie nie wygląda, żeby było inaczej. Myśmy go zaplanowali jako kolejny start i tak ułożyliśmy cały plan treningowy, że będziemy do końca tego tygodnia startować.
A jeżeli chodzi o Puchar Kontynentalny tutaj w Wiśle?
No to decyzja należy przede wszystkim do Maćka Maciusiaka, on decyduje o składzie. Jesteśmy w trakcie rozmów, będziemy ustalać tak, żeby to było jak najlepszy skład pod kątem zdobywania kwot startowych, bo tam w Kontynentalu musimy troszeczkę ponadrabiać to, co straciliśmy.
Dobrze.